Poszło?
Poszło.
Czyli nagry-, czyli mówić już.
No tak, tak. Już trzy minuty temu mieliśmy mówić, zacząć mówić.
A, to ja zaczynam. O kurde, dobra. O Jezu, to wszystko było słychać, co mówię.
Powiedz ładnie, dzień dobry Państwu.
Dzień dobry Państwu. <laughs> Witam Was, moi drodzy, w kolejnym odcinku. W dzisiejszym odcinku wyszedł taki spontaniczny odcinek. Tutaj bazowaliśmy na wiedzy Rafała akurat. Chodzi o to, że skręciliśmy druty, nie żadne inne rzeczy. I moi drodzy, chcieliśmy wrzucić je do tygla, ale oczywiście bez topnika jest to takie, zaraz wam pokażę jakie, czyli troszeczkę słabo jest to zrobić. I teraz Rafał podrzucił, co możemy użyć zamiast topnika. Zacznijmy, moi drodzy, od tego, że weźmiemy sobie, oczyścimy tutaj tygiel, zobaczcie, tak w miarę, w miarę. Tygiel ustawiony na około osiem, tutaj nie mamy temperatury, ale myślę, że to będzie miało ze dwieście pięćdziesiąt stopni. No i teraz, moi drodzy, tak, na ósemkę, siódemkę, ósemkę, gdzieś tak pi razy oko jest ustawiony.
Czekaj, żeby było widać.
No i weźmy sobie, moi drodzy, pierwszy nasz skręt, w niczym nie maczany, w żadnym topniku, włóżmy do naszego tygla. Masz, mieszamy chwileczkę, ciach, ciach, ciach. No jak to wygląda? No nie jest to, moi drodzy, za bardzo połączone.
Czekaj, ostro się złapie. Dobra, złapał.
Nie jest to za bardzo połączone. Są z tym jakieś tam problemy. I teraz zobaczymy, co możemy zrobić więcej, kiedy użyjemy odpowiednio. Pierw zanurzymy naszą końcówkę, to jest druga końcówka, zanurzymy w acetonie. Chwileczkę moczymy. Czekamy ile sekund, aż odparuje Rafał, tak?
No tak odparuję, no, żeby być może jakieś tam zapomnienie było. Nie, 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 nie jestem chemikiem, tak po prostu tego.
Ogólnie nie chcemy spalić jeszcze raz tej nory.
<laughs> No, dokładnie.
<laughs> Dokładnie. Chwileczkę odczekujemy, moi drodzy, i wrzucamy do tygla. I robimy też takie, wkładamy, troszeczkę się strzela, robimy takie zabobony, czary, mary, hokus pokus.
Słychać jakieś skwierczenie, nie wiem, czy to trzęsie się na tym.
Wyciągamy. No i tutaj zobaczcie,
Jest ostrość, dobra.
dookoła jest to zdecydowanie lepiej połączone. Nie ma takich, nie jest idealnie, ale nie mamy już takich chociażby spotów jak tutaj, tutaj, to jest ten stary połączenie.
Nie jest idealnie, ale jest. Mhm.
No tutaj mamy to zdecydowanie lepiej połączone i to był, moi drodzy, aceton właśnie, tak.
Tylko czekaj, jakbyśmy tak układaj to, żebyśmy potem pokazali wszystkie trzy.
Sami jesteśmy ciekawi, bo nie wszystko sprawdzaliśmy. Teraz mamy rozcieńczalnik uniwersalny, który sprawdzaliśmy. Też sobie w nim zamoczymy. To chodzi o to, że to zwiększa powierzchnię. Tak jakbyście papierem ściernym troszeczkę przejechali po czymś. Eee,
Takie mikro szczeliny robiło, mikropory, nie wiem jak nazwać.
mikropory.
Mikrorysy.
Dobra, oczyścimy sobie w ten czas jeszcze ładnie raz to.
<laughs> Takie przeżerało.
Nasz tygielek. I teraz, moi drodzy, rozcieńczalnik uniwersalny. Poprzednio był aceton, bo nie wiem, czy powiedziałem.
Tak, a co tu mówisz?
Maczamy. Robimy zabobony czary mary. Wyciągamy, moi drodzy.
Hmm, ja bym powiedział, że jest jeszcze lepiej, a ty?
Ale myślę, że już lepiej jest, no.
Powiedziałbym, że jeszcze lepiej to jest zrobione.
Tak, no.
No i ostatnia, moi drodzy, rzecz, tego w ogóle nie sprawdzaliśmy.
Tego nie sprawdzaliśmy, ale stwierdziliśmy, że wyjmiemy, żeby zobaczyć, jak to wyjdzie. <laughs>
Ty chyba stwierdziłeś, że powinno być słabsze troszeczkę od tych poprzednich, nie?
Znaczy ja nie wiem, jak benzyna mogła świecić, czy też ma na tyle żrące, żeby...
Też nie mam bladego <laughs> pojęcia, czy jest żrące.
No normalnie, robimy test, to robimy, jedziemy po bandzie.
Tak. Oczyścimy chwileczkę. Odparowało. No i sprawdzamy. Oczywiście topnik byłby najlepszy, wiadomo, to nie chodzi o zastępstwo, tylko że jest powiedzmy późna godzina, a potrzebowaliśmy coś takiego połączyć i kombinowaliśmy. No masz rację. Benzyna tak, zobacz.
Tak, benzyna.
Widzisz, tu masz takie...
No, no, słabo.
Nie jest to, nie, nie, nie weszło tak jakby w strukturę faktycznie. Powiem Ci szczerze, że to tak jakbyś w ogóle nic nie użył. To tak jak ten pierwszy wygląda mniej więcej.
No. Benzyna może też za szybko odparowywać, wiesz? Coś nie, to też...
Powiem Ci, że podobnie wyglądają. Powiedziałbym, że benzyna jest tak jakbyś nic nie dał. Faktycznie, miałeś rację. No i tutaj mamy tak o. Tak to wygląda. Benzyna, rozpuszczalnik uniwersalny i aceton. Taka, moi drodzy, krótka informacja, jeżeli nie macie na ten moment kalafonii. Oczywiście, jeżeli byście mieli samą kalafonię, a chcecie użyć tygla, no to warto użyć, Rafi, czego? E, jak to się nazywa? Jakiegoś alkoholu, żeby rozpuścić kalafonię ogólnie, tak? Bo jak rozpuścimy kalafonię, to mamy powiedzmy taki już podstawowy topnik w wersji domowej zrobiony, czyli bierzemy sobie kalafonię taką, wiecie, w żelu, czy kalafonię w, w tym kamyczku, rozbełtujemy sobie to z jakimś alkoholem, no i wtedy maczamy drucik w tym i wrzucamy sobie do cygla.
No, no, no.
Oczy, do tygla. Oczywiście to możemy używać do innych też rzeczy, co nie? Jeżeli jakieś macie e, druty, które wam się nie chcą polutować, czasami się tak zdarza, jakieś e, linki miedziane, czasami skrobanie wystarczy, a czasami właśnie nawet, jak widzicie, aceton, rozcieńczalnik i tak dalej. Teraz jeszcze tylko nadmienię, bo to już i tak nie będzie short z tego, <laughs> już widzę. To nadmienię wam tylko jedną, moi drodzy, dosyć ważną, istotną rzecz. Jak lutujecie, lutujecie, podkreślam, ogniwa osiemnaście sześćset pięćdziesiąt. Widziałem wiele takich akcji, e, baterie trafiały do Szymka, na przykład mówią, ktoś mówił, zregenerowali mi baterie, one nie działają. Później Szymek pokazywał, co się działo w środku. Nie używajcie, moi drodzy, kwasu do wyżerania, jeżeli macie problem z polutowaniem. Jeżeli macie problem z polutowaniem ogniw osiemnaście sześćset pięćdziesiąt blaszek, to jest wasza wina. Wasza wina dlaczego? Używacie za niskiej temperatury, za małego grotu. Coś w tym stylu bym szukał. Jeżeli użyjecie kwasu, spoko, to wam się super zlutuje. Ale problem polega na tym, co się zacznie dziać z tą blachą po miesiącu, pół roku, roku.
No i dalej już raczej bym nie brnął w tym kierunku, bo dalej to już raczej nie wytrzyma. A jeszcze jeżeli do tego kompletu dołożycie taśmę zamiast niklową, to niklowaną, no to to już w ogóle, moi drodzy, równa się katastrofa. Także kwas czy tego typu rzeczy używać można, ale z głową. Kończymy. Dziękujemy za oglądanie. Jeżeli się podobało, łapka w górę. Zapraszam na TikToka, Facebooka, Instagrama, Kajakowe Świry. No i do następnego odcinka, moi drodzy. Cześć i czołem.
Hejo.